Cześć moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja mam na imię Zosia, jestem stylistką i dzisiaj zabieram Was na kolejną wycieczkę po galerii. Pod ostatnim odcinkiem, który już ma blisko dwieście tysięcy wyświetleń, nie, już nawet ma ponad dwieście tysięcy, niesamowicie się cieszę, że Wam się tak spodobał. Było sporo komentarzy, żebym pokazała Wam miejsca w galeriach, które bym poleciła. A więc dzisiaj właśnie taki odcinek będzie. Najpierw wezmę Was do dwóch miejsc, które są jednymi z moich ulubionych, najbardziej ulubionych sklepów, a na końcu, na deser wezmę Was w bardzo, bardzo fajne miejsce, dlatego koniecznie zostańcie do końca, żeby to zobaczyć, bo to będzie bardzo ciekawa przygoda dzisiaj, także lecimy. To zaczniemy sobie od sklepu C O S. Co ciekawe, to jest sklep, który należy do tej samej grupy co H and M. Natomiast C O S ma bardziej linię premium ubrań. Ale czy rzeczywiście są takie jakościowe, to się dzisiaj przekonacie. Piękne. Piękne. Piękne takie dzianinowe basiki. Fajna alternatywa dla klasycznych t-shirtów, dziane swetry, swetrowe takie topy. Bardzo fajna opcja. Zwykle są dobrej jakości. Tylko ja nigdy nie mogę zrozumieć takich sukienek worów. Nie wiem, jakoś... <laughs> Chyba nigdy nie kupiłam z klientką, bo jakoś nie, nie czuję takiego stylu. Ale czasem jak kogoś gdzieś tam spotkam, niektórym pasuje, ale ja jakichś takich tych worów nie mogę się przekonać. O, to co ostatnio mega lubię, to właśnie takie duże kołnierzyki w koszulach. Od razu jest taki, wiecie, taki, jest tak ładnie wykończony i to tak ładnie wygląda. O, piękny. To jest taki ładny strój kąpielowy. O, mamy takie biustonosze, bardzo klasyczne. Cielisty to już wiecie, jak oglądacie mój kanał, że warto mieć w szafie, żeby po prostu zawsze nam pasował pod wiele białych bluzek czy bardziej prześwitujących. W ogóle jak jesteśmy przy temacie biustonoszy, to mega istotne jest to, że jak kobiety mają większe biusty, żeby chodziły do brafittingu czy na brafitting do profesjonalnych brafiterek, bo naprawdę jak pracuję z klientkami, które mają właśnie większy biust, to kiedy im się dobierze odpowiedni biustonosz, to od razu po prostu sylwetka się poprawia, talia się bardziej tworzy, ten biust się lepiej układa, więc dziewczyny o mniejszych, średnich biustach mogą sobie kupować. Nie muszą aż tak bardzo przywiązywać do tego uwagi, natomiast kobiety o większych biustach koniecznie na brafitting. Fajne te rzeczy w tym kosie są, bo one są takie jakby niby, niby basicowe, ale często ten ich krój jest taki mega oryginalny, więc można mieć fajny, oryginalny styl, jednocześnie nosząc proste e, kolory i proste ubrania, jak na przykład t-shirt, bluzka, ale one, ten, ten fason jest taki bardzo charakterystyczny. No bardzo, bardzo lubię ten sklep, naprawdę jakościowo mega.
Bardzo ładnie dopracowane są kroje w tym kosie. Widać, że są tak ładnie, wiecie, zakończone. Tu ściągacz przy dekolcie. Piękne. Hmm? O, tę koszulę ostatnio kupowałam z klientką, też ją wam polecałam w moim newsletterze. E, właśnie, mamy spodnie. Ostatnio w ogóle też jak kupuję jasne spodnie, e, to raczej kupuję właśnie takie beżowe, e, czy takie bardziej kremowe, mam na myśli, aniżeli czysto białe, bo się okazuje, że ten, te kremowe, ten kremowy odcień bardziej później pasuje do różnych stylizacji. Jest taki bardziej uniwersalny. Lniana sukienka, widzicie? Na przykład nieraz się pytacie, jak się ubierać do biura, kiedy jest na zewnątrz wysoka temperatura, to właśnie bardzo fajnie sprawdza się len. Widzicie, to jest taka klasyczna sukienka, a można ją założyć gdzieś do biura, do pracy, a jednak ten len sprawia, że nie jest nam tak gorąco w tym. Mm, jaki kołnierz tu. Proszę. No ładne jakościowo są te ubrania tutaj, naprawdę. Yy, tutaj raczej nie uraczycie poliestru ani jakichś poliamidów. Tutaj raczej są bardzo fajne składy. No i rzeczywiście te ubrania są takie fajnie dopracowane. Widzicie, jest dużo lnu, jest dużo tencelu, ym, że takie fajne składy na lato. Dobre są jakościowo te ubrania, tylko czy już komuś ten styl pasuje, no to już jest indywidualna kwestia. Jedno to jest skład, a dwa to jest też jak coś jest utkane. To jest na przykład bawełna, ale jest bardzo cienka i bardzo przewiewna, więc taka jak, no jak ktoś nie, nie lubi lnu, no to no właśnie taką można opcję na lato takiej cieńszej bawełny wybierać. O, fajne to. Fajne. Fajny basic. O, szukam sobie akurat czarnych, eleganckich spodni. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczę. O, super. Fajne spodenki. Ale fajne to. O ja. Ale powiem wam, że mega solidne. Już sobie przymierzę. Fajne. W tym sklepie jest bardzo dużo takich basiców, prostej odzieży, a ja, jak wiecie, mam jej sporo w swojej szafie, więc y, takiej nie brałam do przymierzalni. Chciałam jakieś inne rzeczy przymierzyć. No zobaczymy, co to. Jakaś kurteczka. Ale mi się podoba. Wow. Nawet tak y, na wieszaku tak mi się nie podobała, ale na żywo fajna. W ogóle mam doświadczenia, że jak jestem wyższa trochę, mam dłuższe nogi, to takie krótsze mniej mi pasują, ale kurde, fajna. Aż bym sobie wzięła. Sztosik. Tak do szerszych spodni super. Bardzo fajna. No, bawełna len, fajne. Podszewka len, bawełna, rewelacja. Fajne to. Podoba mi się. Te spodenki to taka sukienka trochę. <laughs> Nie no, te spodenki to za szerokie, ale to, na, to strasznie mi się podoba. Jezu.
Tak wyciągnąć. Ale to rewelka. Też jakościowo takie fajne. Mm. Tu jest w składzie liocel i bawełna. A tutaj nie sprawdzałam, ale tak mi się wydaje, że jakaś bawełna. Fajne. Idę dalej. Zobaczcie, do takiej obcisłej góry to zupełnie inaczej te spodenki wyglądają. Takie, nie, to, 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 tak mi się na przykład nie podoba, jakoś tak za bardzo, nie? Za szerokie, jakoś tak to dziwnie wygląda. Yy, no może do innej sylwetki, aczkolwiek, hmm, nie wiem w sumie. Może jak ktoś ma szersze biodra, to by tak to fajniej wyglądało? Nie wiem. To jest mój rozmiar, niby S. Ale z tamtym fajniej wyglądało. Dobra, idę coś innego przymierzyć. Takie czarne spodnie. No fajne, tylko za krótkie na mnie. Właśnie. I to jest ta zakładka, że można przedłużyć spodnie. Zawsze jak kupujecie i jest taki zapas materiału, to pamiętajcie, że jesteście w stanie przedłużyć. Ja bym spokojnie mogła przedłużyć jeszcze je o jakieś z dwa trzy centymetry i by były na mnie dobre. Proszę. Takie czarne spodnie. Ale chyba wolałabym, jakby były większe dzwony, aczkolwiek fajne. Wysoki stan i to mi się, co mi się podoba, że mają takie regulatory. To są takie szczegóły, które decydują o tym, że to ubranie jest bardziej dopracowane. Te regulatory powodują, że możemy sobie jeszcze lepiej dopasować do sylwetki. Fajne i taka przyjemna tkanina. Kurde, ja to intuicyjnie to bym taką wzięła, bo ja lubię takie proste. Jezu, jakie ładna ta sukienka. Taka dziana. Mega sztos. No i co? Sukienka, Adi- nawet do tych Adidasów fajnie wygląda. Sukienka, Adidasy, oksy i stylowa. Fajne to. Sztos. Fajne ma ten kos takie dopracowane, te kroje. Nie wiem, czy bym rozmiaru mniejszej nie wzięła, ale strasznie mi się podoba. Kupiłam to sobie tą sukienkę, w końcu X S-kę. W składzie ma bawełna plus trzydzieści pięć procent poliamidu. Ale właśnie słyszałam, że w przypadku takich dzianych rzeczy czasami ta domieszka y, poliamidu, albo czasami też tkanin, po prostu wzmacnia całą strukturę swetra, czy tak jak w tym przypadku sukienki. Więc czasami takimi domieszkami nie trzeba się jakoś bardzo przejmować, o ile to nie jest jakaś większość. No to wyszliśmy z Kosa. Jak widzicie, w tych galeriach można też sklepy znaleźć, gdzie są fajniejsze jakościowo rzeczy. Teraz pójdziemy sobie do Massimo. Zobaczymy, czy tamte ubrania są warte tej ceny. To, za co ja lubię Massimo, to jest to, że oni też mają tutaj fajne składy. Zwykle na przykład tutaj widzicie, marynarka jest lniana, to od razu w dotyku czuć czarna lniana, taka beżowa lniana, spodnie lniane. Zwykle y, te składy są fajne, więc dla, dla tych, które szukają fajnych składów, no to to jest właśnie drugi sklep. No to jest też sieciówka i też należy do grupy Inditex, także jak ktoś woli jednak lokalne polskie na przykład, ale albo nie tylko polskie, w ogóle lokalne marki, no to, no to Massimo nie jest taką marką. Ale jeśli chodzi o ubrania, no to jakościowo fajne. Tu mamy wiskozę, Fajną też. O, to mi się nie podoba. Takie błyszczące to nie wiem gdzie... Nie. Bardzo podobają mi się takie dziane topy. Myślę, żeby takie coś też do Unseen wprowadzić. O, ale tutaj taki... Patrzcie, jaki tu dekolt ciekawy. Hmm? Hmm. To już w ogóle bez stanika tylko można nosić. Bo, to, bo tu jest tył, widzicie, tu jest, tu jest metka. Zobaczcie sobie to z ciekawości. O, na start wam pokażę taka koszula e, lniana. Warto mieć coś takiego w szafie. Niekoniecznie biała, jak lubicie klasykę, no to biała się wiadomo, że sprawdzi, ale tutaj nawet w Massimo widziałam, że tam są nawet w różowym, w pomarańczowym kolorze. E, bo to jest takie coś, co nawet wiecie co, jak jeździcie szczególnie na urlop, zarzucicie na strój kąpielowy, o i można sobie tak, wiecie, założyć koszulę, strój kąpielowy i po prostu klapeczki, okularki, cyk. Fajnie właśnie, jak one są tak tutaj, o, wycięte. Dzięki temu można je sobie tak związać, na przykład, o, w talii, pyk. Ja to takiej tam za bardzo talii fajnej nie mam, więc to jakoś u mnie nie wygląda sztosowo, ale na kobietach o takich bardziej krągłych tutaj krągłościach to może super wyglądać. Hmm. O, tu macie bardzo ciekawe włókno. Ramia. Wiecie, co to jest ramia? Ja się ostatnio dowiedziałam. To jest pokrzywa, czyli włókno z pokrzywy. Trochę jak len w dotyku. Bardzo fajne, przewiewne na lato. Pamiętajcie, zawsze do środka, tu ładnie ułożyć dziewczyny. Pamiętajcie o tym, to od razu sprawia, że to fajnie wygląda. Ale jakoś mi nie. To jest chyba X S K w ogóle. Jakoś tak. Co myślicie? Jak wygląda? Z lnu sukienka taka. Mm, mm, proszę. Jakieś urlopy. <laughs> Tak mi się od razu urlopowo robi, jak mierzę te rzeczy. Naprawdę tak sobie... Um. Ale taki, nie wiem, ten kolor taki trochę drapieżny, bym powiedziała. No ale fajnie, że jest z lnu, więc można w upały ją nosić. Wow. Ale ładna, nie? Kurde, powiem wam, że kiedyś nie, nie lubiłam długich sukienek. I ja się chyba naprawdę starzeję. <laughs> Nie wiem, jakoś mi się podobają. No nie wiem, podoba mi się, jak wyglądam. Chociaż nie wiem, czy bym mniejszy rozmiar nie wzięła, ale z drugiej strony takie luźne też są mega praktyczne, nie? Tylko tutaj wiecie, bez biustonosza, no albo, no tak, no bez biustonosza, albo jakiś samonośny chyba. To jest w składzie liocel i dziewięć procent poliamidu. Wygląda, jakby to było coś syntetycznego. Miękki ten materiał, ale, ale spoko. Jak jest taki skład? Co myślicie? Wiecie, co jest mega fajne w takich sukienkach? Że one po prostu od razu robią stylizację. Ja sobie do tego bym zarzuciła adidaski, torebka, kapelusz, okulary i idę. Pyk. Albo w lecie, dobra, w lecie może nie adidasy, może jakieś tam sandały czy klapki ładne, nie? I od razu jesteście gotowe. Po prostu nie trzeba, wiecie, sukienka, spódnica, znaczy jak macie spódnicę, no to musi być spódnica, bluzka, coś, coś i się to trzeba łączyć. A tak? To szybko jest stylizacja gotowa. Fajna, ta sukienka spoko.
Nie wiem, <laughs> jakoś mi się to nie podoba. Jakoś mam wrażenie w ogóle, że jakaś taka kwadratowa sylwetka mi się robi. W ogóle... Nie, to, to, to na, na inną sylwetkę. Powiem wam, że ten sklep Massimo to jest taki jeden z moich chyba ulubionych wśród sieciówek. Jeśli już tutaj właśnie jestem z klientami w galeriach, no to lubię go właśnie ze względu na to, że ten skład zwykle jest fajny. No i te kroje często są dość takie ponadczasowe. To, co jednak zauważyłam w tym sklepie, to że ubrania są szyte raczej na wyższą sylwetkę, a więc mam takie doświadczenie, że jak przychodziłam tam z niższymi kobietami, to trudniej mi było je ubrać. Nie tak, że nic nie byłam w stanie tam znaleźć, ale bo to wszystko, wiecie, zależy, coś jest czasem krótsze, coś, coś się, się może różnie ułożyć, albo czasem coś można skrócić, ale przeważnie właśnie na wyższych osobach, takich od metr siedemdziesiąt wzwyż, te ubrania lepiej się układają, więc takie mam doświadczenia z tym sklepem. Ale ogólnie go lubię. W ankiecie na Instagramie sugerowaliście mi, żebym poszła do Mohito. Może kiedyś pójdę, ale już teraz mogę wam powiedzieć, że jakby ten sklep ma ładne rzeczy, zwykle ładne to są projekty, natomiast bardzo dużo jest tam poliestrów i poliamidów, więc jakoś tak nie jest to mój ulubiony sklep. E, tu mamy Bershkę. Mm, to jest taki typowo sklep dla nastolatków, ale słuchajcie, kiedyś na przykład byłam z klientką, która była bardzo drobna. Miała taki, wiecie, rozmiar trzydzieści dwa. E, taka już dojrzała kobieta. I trochę jej rzeczy tam kupiłam, bo dobrze na niej leżały, bo tutaj znowu ta rozmiarówka nawet to trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, one są mniejsze. Ja tu w trzydzieści sześć nie wchodzę, nie? Więc też swoją drogą e, rozmiarami na metkach się nie sugerujcie. Pamiętajcie, w ogóle jak często jak chodzę z klientkami na zakupy, to dla nich jest takim szokiem, że ja im przynoszę na przykład rozmiary od trzydzieści sześć po czterdzieści, <laughs> a noszą na przykład rozmiar zwykle, y, mówią mi, że noszą czterdzieści, a ja im czasami trzydzieści sześć przynoszę, albo na odwrót, ktoś nosi trzydzieści sześć, a ja mu czterdzieści przynoszę do przymierzenia, dlatego że mm, to jest tylko nazwa, a najważniejsze jest to, jak to na was leży, więc pamiętajcie, czasami na przykład jakiś oversize można mniejszy wziąć, albo na przykład znowu mały rozmiar, znaczy jakieś ubranie takie wąskie, zrobi z niego oversize, jak sobie weźmiemy większe, więc najważniejsze, jak coś na nas leży. I kochani, zanim przejdziemy do kolejnego miejsca, które chciałabym wam pokazać, to przypominam wam, że za trzy dni od publikacji tego odcinka prowadzę bardzo fajne spotkanie online, podczas którego stylowe kobiety o większych, krąglejszych kształtach pokażą wam na swoim przykładzie, jak można stylowo się ubierać. Będziemy miały sylwetkę plus size, będziemy miały sylwetkę typu gruszka, więc o szerszych biodrach i węższej górnej części sylwetki. Będziemy mieli kobietę stylową po pięćdziesiątce, która e, mówi, że wiek nie ma dla niej znaczenia, można w każdym wieku stylowo wyglądać i ja to oczywiście popieram, więc to będzie bardzo fajne spotkanie, podczas którego dowiecie się różnych wskazówek, jak się jeszcze lepiej ubierać, niezależnie od tego, jakie macie kształty, więc koniecznie wpadajcie, To będzie super spotkanie, link do niego macie w opisie pod filmikiem. Dobra, to teraz to, co wam obiecałam, na końcu wisienka na torcie, czyli biorę was w bardzo wyjątkowe miejsce, żeby nie było, że tylko, żeby tylko kupować ubrania w sieciówkach czy sklepach takich, wiecie, gdzie można kupić nową odzież, to biorę was do bardzo wyjątkowego miejsca. To jest butik cyrkularny z ubrania do oddania. Miejsce, gdzie znajdziecie wyselekcjonowane ubrania, odświeżone, z drugiego obiegu, a więc już używane. No i zobaczymy, co tam można by było fajnego wyhaczyć, także chodźcie ze mną. Hmm, całkiem ciekawa. Hmm, nice. Ja oczywiście pierwsze co to patrzę na marynarki, po prostu, wiecie. <laughs> O, <laughs> z Zary. E, jeszcze z metką. O, no ale widzicie, ale nie kupujemy now-, nowego, w sensie nowego ze sklepu, tylko gdzieś ktoś oddał. No, X S ka to nie, nie, nie wcisnę się. <laughs> W tę X S kę się nie wcisnę. O, to taka, taki kombinezon na, na urlop mi się kojarzy. Widzicie, dzisiaj jesteśmy w klimatach urlopowych, po prostu e, same mi się jakieś takie nasuwają rzeczy urlopowe. Kombinezon. Ja to w kombinezonach tak o wyglądam, ale zobaczymy, może, może się uda. Że jakoś będzie. O, a tutaj co to? Czekajcie, bo ja tu chyba coś ładniejszego jeszcze znalazłam. Nie wiem, co to jest, ale wygląda ciekawie i chyba sobie to przymierzę. Uuu, jaka suknia. Mierzę tą jeansówkę. O, już kilka rzeczy mam. Ej, a propos y, ubranek dla dzieci z drugiej ręki, to powiem wam z ręką na sercu. Moja córka osiemdziesiąt procent rzeczy w swojej szafie ma z drugiej ręki i ma piękne ubrania. Naprawdę. Kupiłam jej chyba jakieś buty, tylko nowe, bo tam ma też takie ortopedyczne trochę, więc musi mieć takie porządne. No i tam parę rzeczy gdzieś kupiłam, jakieś właśnie tam koszulki czy, czy dresy jej fajne kiedyś kupiłam, jak widziałam w sklepie, ale tak generalnie jest tyle pięknych ubrań z drugiej ręki dla dzieci, że to jest masakra. Także wiecie, w szczególności dzieciaki, można dużo im tu kupować. Uff, jaki swetereczek, oh my god, dobra, dobra, nie, dobra, bo mama na zakupach po prostu <laughs> ogląda ubranka dla dzieci. Nie, nie, to, to nie jest dobry pomysł. Mm. Proszę bardzo, proszę, jaka piękna bluzka. Zobaczcie, buty jeszcze y, niektóre z metkami. Standard. Niestety tylko my, kobiety, potrafimy kupić sobie niewygodne buty. Naprawdę. Ja się do tego zaliczałam, bo teraz już jestem y, bardzo y, wyczulona na to i bardzo uważam na to, żeby nie kupować sobie niewygodnych butów, ale ja wiem, jest tak, że po prostu zobaczymy gdzieś, wiecie, o, zakochamy się w tych butach, o jakie są piękne, no trochę są niewygodne, nieważne. <laughs> <laughs> Rozejdą się, nie? Nigdy się nie rozchodzą, nigdy nie są wygodne potem. E, więc dziewczyny, naprawdę, jak oglądacie ten kanał, to nie kupujcie niewygodnych butów, bo potem się w nich po prostu nie chodzi. Jest miłość od pierwszego wejrzenia, zakochujemy się, podobają nam się, a potem co? Leżą w szafie albo je gdzieś oddajemy, bo w nich nie chodzimy. Baleriny. Wiecie, że jestem fanką balerin. Nie no, żartowałam. Wiecie, że nie lubię balerin. Często jak mówię o balerinach, to dużo z was pamięta, jak kiedyś powiedziałam, że nie lubię balerin. <laughs> No i tak jest w sumie, że ich nie lubię. E, ale to nie jest tak, że wiecie, że nigdy, nigdzie mi się nie podobają i zawsze źle wyglądają, bo jak się tam je dobrze wystylizuje i one też mają jakąś taką fajną podeszwę, taką bardziej stabilną, też można coś z nich fajnego stworzyć. Mam na myśli stylizację. O, dawajcie, przymierzymy jakąś męską marynarkę. Taram, taram, taram. Zobacz, te dwie. No dobra, lecimy mierzyć. O, słuchajcie. To jest ten style. Czy to jest taki style? No ale co, w tym sezonie w niektórych markach, na przykład w Lamani są takie poszerzane rękawy. Może jakby to ją, wiecie, krawcowa jakoś tak trochę do talii dopięła. Znaczy taki, wiecie, co myślicie? Taki właśnie, taki bardzo vintage style. Rękawki by trzeba było podwinąć. E, no ale nie jest tak źle. Tak fajna ta stylowa, nie? Co myślicie? To moje body, jeansy Levisy pięćset jeden, zresztą też z drugiego obiegu kupione. Marynara z drugiego obiegu. Dobra, zobaczcie, krój tej koszuli mi się podoba, ale obawiam się o kolor. Czy to mi będzie pasowało? E, fajna! Kurde, podoba mi się. Krój? Sztos. Normalnie wiecie, te kołnierzyki, ja już mówiłam, że ja kocham takie wydłużane kołnierze. Zobaczcie, piękna koszula, mega fajna, w ogóle jak się fajnie układa. Zarąbista ta koszula. Widzicie? Takie rzeczy fajne można znaleźć. <laughs> To chyba przesadziłam. To chyba jednak mi nie siedzi. Znaczy taki, wiecie, to jest taki vintage, vintage, vintage style. No tak, nie, nie, znaczy generalnie ja w ogóle uwielbiam taki kolor. Uwielbiam taką, taki haber. Nie no, w sumie spoko. Co myślicie? Musicie tu wpaść, widzicie? Fajne rzeczy są. Wiecie co, tutaj patrzę na skład tej marynarki jeszcze, co ją mierzyłam, tej takiej dużej i jest tak. czterdzieści siedem procent P C. Nie wiem, co to jest. P C. dwadzieścia pięć procent W O to chyba wool, czyli wełna. dwadzieścia trzy procent P L to chyba poliester i pięć procent O F.
Nie wiem, napiszcie, bo ja nie wiem, co to jest O F. O, groszki. Ja bardzo lubię groszki. Mega lubię groszki. Jakie są ładne. No taka widzicie, taka zwykła bluzeczka. Jaka grzeczna Zosia w tej bluzeczce jest. Prawda? Pyk, pyk, pyk. No, ale fajnie, taki przyjemny materiał. No ale słuchajcie, ja to widzę tak. Do tego jakaś ołówkowa spódnica, obcasy. Patrzcie, o, na przykład mam, o, stylizacja na komunię. Ostatnio miliard pytań o tą stylizację na komunię. No to zobaczcie, taka bluzka. Do tego na przykład biała ołówkowa spódnica, klasyczne jakieś ładne szpilki, torebka beżowa mała. No i co? Myślicie, że taka bluzka, wiecie, elegancka, dzięki tej ołówkowej spódnicy by się zrobiło tak jeszcze bardziej elegancko i obcasom. No mogłoby być. Wiecie? Ja i pudrowy róż. Mam pod spodem body z Ansin, oczywiście. Ja i pudrowy róż. No kurczę, wszyscy mi mówią, że ja dobrze wyglądam w pudrowym różu, a ja się tak źle czuję, dziewczyny, w takim kolorze. Ja się czuję, jakbym mnie nie było, jakbym zniknęła. Nie wiem, nie, nie do końca się odnajduję w tym kolorze. No ale powiedzmy, spróbujcie sobie wyobrazić to na <clears throat> innej kobiecie. Taka, wiecie, blondynka, jasna karnacja, do tego ta bluzka, też jakieś jasne, krótkie spodenki, sandały. No i proszę, kapelusz i w jakimś, wiecie, Saint-Tropez <laughs> można ładnie wyglądać. No na mnie ona nie wygląda, no ale to widzicie przykład. O właśnie, nieraz mi piszecie, na tobie wszystko dobrze wygląda. No widzicie, no nie wszystko, <laughs> nie wszystko. Czasami niektóre rzeczy nie wyglądają na mnie dobrze, a na przykład na waszych sylwetkach by ładnie wyglądały. Dzisiaj mamy taką koszulę. Uuu, no dziewczyny albo panowie, jak jeszcze wytrwaliście, zobaczcie. Mówię, jak jeszcze wytrwaliście, bo wiem, że mało ostatnio odcinków, albo nawet w ogóle dla mężczyzn. Dostaję o to dużo wiadomości, czemu nie nagrywam. A ja się ostatnio tak wkręciłam w damskie, ale no muszę wrócić do męskich, kurczę. To nie jest tak, że nie lubię, ja uwielbiam modę męską. O, patrzcie, jaka ładna koszula. Nie no, piękna. Zobaczcie, piękna koszula. Patrz, tak jak do dżiny. Dżiny z drugiej ręki, koszula z drugiej ręki i co? Może być? Ma takie, o, poszerzane rękawki. No sztosik, tu jakaś niteczka wystaje, ale to wiecie, do krawcowej, pyk, pyk, albo samemu poprawić i... Prawda jest fajna. Gdzie musicie wpaść tu? Odwiedzić. Dobra, idę. No i moi drodzy, tym pięknym akcentem, <laughs> z nową koszulą kupioną, tym razem bez siatki, bardziej ekologicznie, wezmę sobie do ręki.
E, nie, no oczywiście żartuję, ale tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał, jakie kolejne sklepy chcecie, żebym odwiedziła i pokazała wam, co tam można fajnego znaleźć. E, oczywiście subskrybujcie mój kanał, bo to zawsze daje mi dużo motywacji do tego, żeby tworzyć dla was kolejne treści, więc dzięki, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!